2, 1, sie, e, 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 e. Manko, z tej strony Krzyś 1, a ze mną jest dzisiaj Aroko 7, Dawid 3-0. Przywitaj się.
Siema.
Więc dzisiaj mamy opening aż 64 premium case'ów, więc myślę, że to jest naprawdę i to tak naprawdę spoko. No, 64 premium case'y. Ja będę to otwierał, a Aroko ogólnie dał mi te case'y, więc bardzo mu dziękuję po prostu. Ja będę otwierał, on będzie tutaj do tych skrzynek wkładał ten lód, a później se po prostu zobaczymy, czy jakie rzeczy nam wyleciały. Ja nie mam butów, więc od razu się przyda. Ej, ziomuś, jeszcze mam takie coś, że tutaj za chwilkę muszę coś znaleźć. Więc poczekajcie minutkę. Wiem, że 64 premium case'y to nie jest jakoś dużo jak na ten serwer, ale naprawdę spoko, no spoko, no, jakby to powiedzieć. Ja już tylko coś muszę poszukać, czaty, bo mam coś tu dla was. Dobra, więc dzisiaj jest losowanie na voucher na svipa, a jeśli wbijecie pod tym odcinkiem ile łapek, Aroko wymyśl. Tylko tak szybko, żeby łatwo nie wbili.
20?
Nie no, za dużo.
Czy więcej?
Nie wiem, tak...
15.
Dobra, jak wbijecie pod tym filmem, dobra, dajmy 12 łapek.
3. 10.
10 łapek, dobra, Aroko, jak bijecie pod tym filmem 10 łapeczek w górę, to robimy losowanie na sponsora, voucher na sponsora, a dzisiaj jest na svipa.
10. No.
Uwaga, żeby to wygrać, musicie mieć suba, łapeczkę, no i napisać na czas, no w komentarzach po prostu musicie napisać sweep, po prostu sweep. A my otwieramy. Uwaga, pierwszy premium case'ik, co nam wyleciało. Oddaj Aroko, bo chcę zobaczyć, co nam wyleciało. Dobra, jabłuszka nam wyleciały, to już wiemy. Dobra, więc o, buty, widzę. Dzięki Aroko, dzięki, dzięki. Czy te miecze są jakieś dobre? To jest mój miecz. No, to jest mój kilof. Niestety to nie jest za dobry lód. Aroko, schowaj to proszę, jeśli możesz. A my otwieramy i kolejne jest takie itki. Czy będzie... Jest super kilof, który ma wydajność 9, więc to jest nawet dobrze. Mamy najlepszy kilof, mamy najlepszy kilof, więc już jest spoko.
O!
Potka na siłkę też jest spoko. Kopaczy fosy mamy bardzo dużo, dobra. Więc to była kolejny cześcik to był. Dobra, musimy z tym trochę przyspieszyć. Ja będę wam otwierał teraz po dwa, bo po prostu nie damy rady.
No.
Aroko, weź nic nie zabieraj, please. Dobra, i co nam wyleciało? Nie, nie wyleciał nam żaden najlepszy miecz, nic. No coś nie leci lutu, nic z tego. Dobra, Aroko, możesz to schować do skrzynki na itki z tych premium case'ików. Dobra, ja lecę z kolejnymi dwoma i uwaga, co my tu mamy? Mieczyki. Dobra, mamy najlepszy kilo, więc to już jest spoko, co nie, Aroko?
No.
To już jest spoko, to już jest spoko. Mamy boy farmery, z których ja bardzo dużo robię, więc o, mamy antynogi, więc to były dość dobre, no dość dobre itki, lecz jednak czekam na jakieś legendarne miecze, które też mogą stąd wylecieć.
O, to dobrze.
Dobra, lecimy z kolejnymi. O nie, nie podniosę tego. Dobra, <laughs> emeraldy wyrzucam. I uwaga, z mieczy nie ma legendarnego. Czy mamy najlepszy kilof? Uwaga, uwaga. Nawet najlepszego kilofa nie mamy, Aroko, więc to nie jest za dobrze.
Oj.
Powiedz mi, czy nie masz pełnego EQ teraz, żebyś wszystko ładnie zabierał.
Nie, ja wszystko kontroluję.
Okej, bo ja ci tu wszystko wywalam, co wyleciało, żebyś ty to podniósł, nie? Dobra, lecimy dalej, ja to będę tu otwierał.
No wiem, wiem.
Dobra, strzały to tam mogą i uwaga. Jest najlepszy kilof? Tak, jest najlepszy kilof.
O.
Magiczny miecz, to już jest dobre. Knockback 3, co to są za chesty? Ej, to jest naprawdę spoko itki to są. To są naprawdę spoko itki, Aroko.
No.
Ja myślałem, że tu będą gorsze itki z tego, ale serio, naprawdę dobre będzie. Wiecie co, ja chyba z tego zrobię dwa odcinki, bo no po prostu nie chcę, żeby ten odcinek trwał wieki. O Boże, za dużo tych chestów otwieram po prostu. Ale klaty mamy, tylko antynogi potrzebuję. Te antynogi, daj mi, naprawdę one znikły. Szkoda. Aroko, ja ci tutaj wywalam. Dobra, mamy super kilofy, ale my tak...
Mhm.
Super kilof, który jest dość super, dość super. No, Aroko, to nie były za dobre rzeczy, ale niech będzie. Aroko, może sobie jednego seta może załóż, bo wiesz, gdyby coś.
No, założę sobie.
Dobra, i kolejne dwa. Dobra, więc mamy tak, tutaj nie ma. Dobra, jest najlepszy kilof, już jest najlepszy kilof Aroko, więc to jest dobrze. Kopacze fosy to tutaj się wywala.
Dobra. Aroko, kolejne rzeczy idą do ciebie, czy jeszcze nie?
No.
Już?
No rzucaj, rzucaj.
My to za chwilkę tu zakoblujemy, Dobra. Aroko, weź emeraldami, to zakobluj już niektóre chesty, nie zakobluj, tylko to, żeby gdybyśmy mieli jakiegoś typa.
No dobra.
Beacon! Beacon! Rozumiesz, to beacona mamy!
Co?
No beacon!
Serio? Pokaż.
No jeszcze, poczekaj, beacon, antynogi. Beacon, antynogi. Jeszcze super kilo. O kurde! Ej, tego żem się nie spodziewał. Patrz, beacona mamy.
Ej, to dobry drop, ja.
Ja ci to wszystko wywalam. Ale czaty... No, Boże, czaty. Teraz live'ów było trochę, więc jestem to przyzwyczajony. Dobra, mamy magiczny miecz. Mamy magiczny miecz. I jeszcze najlepszy kilof.
No.
O lol. Ej, to też jest spoko. Dobra, Dawid, ja ci tutaj wszystko wywalam, oprócz tych kopaczy fosy, bo one lepiej, żeby... A w sumie... O nie, chesty ci wywaliłem. O, zabrałem se chesty.
Oj, dobra, odbieram.
Masz tu nogawicę, masz nogawicę jeszcze. My sobie to później posegregujemy, ale chcemy... Dobra, chcemy po prostu, żeby to krócej trwało. Dobra, jest super kill of knockback 3. Kolejny beacon!
O.
Kolejny beacon!
Co?
No, kolejny beacon. Jeszcze super kill of efficiency 9, czyli prawie to. Kolejny beacon, Aroko. Dawid i 3-0, nie wiem jak... No, Aroko będę mówił.
No dobra.
My to sobie później posegregujemy. Ale czaciory! Dwa beacony? Ty serio? Dobra, co dalej? Super kilofy 2 efficiency 9, więc to już jest dobrze. Dobra, nawet dobry loot, bo te kilofy są dość dobre, ale ja wolałbym beacona.
No.
<laughs> Dobra, kolejne dwie, lecimy. I tak, mamy antynogi, to jest dość dobre. Dwa mieczyki jakieś, super kilofy, no takie, jeden super kilof jest efficiency 9, więc jest nawet spoko, ale tak to wszystko idzie do chestów. Ogólnie te chesty sobie przygotowywaliśmy poza odcinkiem, więc docencie to, że pracujemy nad tym. Dobra, lecą kolejne dwie i uwaga, co my tu mamy? Super kilofy, efficiency 9 jest jeden, więc spoko. Te też są spoko, to też. Nawet spoko itki. Proszę. Aroko, jak tam ze skrzyniami? Ile już jest zapełnionych?
Dobrze, dobrze jest.
Bo wiesz, bo my mamy jeszcze tutaj trochę openingu, czaty. Aha, i jeszcze, bo było losowanie na intro. No i teraz macie to intro, które zostało wylosowane.
Blast the block, Enemy friend is not an option. We all the same, now we go dance and start. Sing Salabina,
Więc myślę, że spoko. Otwieramy dalej, nie? Co nie, Aroko?
No.
I no teraz to trochę szybciej chciałbym, żeby szło, ale no teraz coś już gorzej leci. No jednak jeśli dostaliśmy dwa beacony, to już tak i tak jest dobrze.
No. No.
Dwa beacony to jest naprawdę, to jest jakieś 40 coinsów, nawet więcej, bo ja mam, no sponsora mam. Tutaj się przyznam.
Zablokowało. Nie ma skrzynek już.
Mamy magiczny miecz, knockback 3, jeszcze super kill efficiency 9. To też dobre, to też dobre. Dziękujemy. Dziękujemy za ten cały loot tabie, bo to też tab trochę. No to. Dobra, lecimy z kolejnymi dwoma. Knockback 3, już mamy knockback 3.
Ej.
Co?
Bo nie ma już miejsca.
W ogóle?
No.
Tu jest jeszcze miejsce, te dwa. Jakby to powiedzieć, tu też nic nie ma. Poczekajcie, ja te bloki wywalę. Bo tylko jednak nie potrzebujemy. Aroko, wyrzucam ci. Mogę ci wyrzucać, czy...
Mhm. No dobra, wyrzucaj.
Wyrzucać ci?
No wyrzucaj, wyrzucaj.
Dobra. Tylko zgarnij to wszystko, bo to są dość dobre itki, nie? Wiecie, o co chodzi.
No ja to...
Zawsze się coś przygarnie. Jak to zniknie, to lecimy dalej. Więc myślę, że spoko. Dobra. I uwaga, czy jest kolejny beacon? Nie ma kolejnego beacona, ale... Nie, to jest naprawdę słabe. Tutaj jest naprawdę słabiutko. Więc Aroko, możesz się tym zająć, bo naprawdę to nie jest fajne. Piszcie w komentarzu svip, a może wy wygracie voucher na svipa. A no, przydaje się. Dobra, mamy najlepszy kill-off. To już jest plus. Ej, mamy najlepszy kill-off, więc to też jest spoko.
O, to dobrze.
Bierz to wszystko. I za chwilkę lecimy z kolejnymi rzeczami. Pamiętajcie, że jak widzicie 10 łapek, no to wiecie, co będzie. 10 łapek równa się co?
Aroko, pamiętasz? <laughs>
Sponsor.
Równa się losowanie w kolejnym odcinku na sponsora, więc... Dobra, lecimy dalej. Trochę mi jeszcze tego zostało, więc chciałbym... Dobra, mam najlepszy kilof.
Ile jeszcze tych skrzynek zostało?
Wiesz co, 22.
A.
Nie żeby coś, ale nie otworzymy chyba w tym odcinku wszystkiego. Przez to, że tu już nie ma miejsca pomału.
Ja mam. Ale? Bo ja chowam do tych, wiesz, co?
Dobra, otwieram dalej i uwaga, co my tu mamy, co my tu mamy. Mieczyki normalne, kilofy. Nie. Ja to później wieczorem posegreguję, bo ogólnie nie wiecie, nie wiem czy wiecie, ale około 20 to nagrywamy. Nie, 19 jest, dobra, <laughs> przepraszam. Więc ja se to wieczorkiem poukładam z Aroko albo sam, nie wiem. Dobra, Aroko, tutaj masz kolejne itki, naprawdę tego jest strasznie dużo. I to tak straszliwie. Dobra, ja to muszę szybciej zacząć otwierać. Dobra, knockback 3, knockback 3.
No.
Magiczny miecz i knockback 3. To czekaj, to ci pierwsze wywalę, żebyś to najważniejsze zebrał, a później już ci ten troszkę syfik, można powiedzieć, wywalę.
O to git.
Nie no, te sety się jednak przydadzą, bo jednak mieliśmy problemy z setami, a teraz to jak ktoś powie z naszych, że ma problem z setami, o, magiczny mieczyk, to już masz. Dobra, nic więcej fajnego zbytnio.
No. O!
Nie wiem, czy z Premium Case'a może jakiś łuk dobry wylecieć, ale cieszmy się tym, co mamy.
No i wyleciał nam.
Dobra, no nie, to te rzeczy, które właśnie ci daję, to jest naprawdę. Nie wiem, może nie zauważyłem, ale to jest naprawdę słabe.
Dobra.
Dobra. Dobra, jest najlepszy kilof, to już jest spoko nawet. To nam wywalę i masz. Jeszcze 10 kejsików, więc czaty to już... O Boże, czaty. Ludzie, to już nie będzie za długie. Bierzesz to wszystko, <laughs> Roko, bo... Gdzie ty to wszystko mieścisz tak w ogóle?
No ja mam dużo skrzynek. Bo ja w tym, jak się pisze EC, to tam.
Aha, w Enderchestie. Ale później to wszystko oddasz, nie? <laughs>
No oddam, oddam, tylko jak tam posortuję, to wtedy.
Dobra, jest najlepszy kilof, jest najlepszy kilof. Jest najlepszy kilof, knockback 3. Knockback 3 i najlepszy kilof, to ci pierwsze wywalam. A teraz już syfik.
Dobra. Naprawdę, tego jest naprawdę bardzo dużo. O, tutaj bardzo dużo lutu poleciało.
O,
Najlepszy kilof znowu. Kolejny gościu, dwa najlepsze kilofy i jeszcze jeden magiczny miecz.
o, to spoko.
To masz najważniejsze itki. A teraz syfik, ładnie mówiąc. Dobra, i lecimy kolejne dwie. Pykson. Dobra, tu nic nie mam. Ja naprawdę chciałbym, żeby coś nam... Ale naprawdę te dwa bikoniki to naprawdę już jest bardzo dobrze, bo naprawdę...
No, to spoko były.
I jeszcze chyba z 5 magicznych mieczy i jeszcze teraz trafiłem magiczny miecz, więc... Ziomuś jest ekstra spoko.
O, to spoko.
Dobra, wywalam ci to wszyściutko. O kurde, wywaliłem ci mój kilof, ale okej, nie będzie. Dobra, więc to by było na tyle. Otworzyliśmy 64 premium case'y. Co możesz powiedzieć, Aroko, o lucie lub coś, bo miało być podsumowanie.
Te bikony to nas zaskoczyły.
No tak, to jest prawda.
No.
Ja mam teraz przy sobie legendarny miecz, bo oczywiście ja trochę tego wydropiłem, ale naprawdę tyle magicznych mieczy i tyle setów naprawdę bardzo nam się przyda, bo to jest około 64 sety.
Tak. No.
Więc my się z wami żegnamy. Myślę, że się spodobało, co nie, Aroko? Myślimy, że się spodobało?
No.
Luwina! <laughs>
Elwina.